Hej, zgodnie z obietnicą, czy ja wiem, powiedziałem, że opowiem trochę o tym, jak ja tutaj działam, jak pracuję, jakie robię materiały. Tutaj, w tym miejscu kręcę tubę. To pewnie poznajecie, może nie, może tak, bo to zupełnie z drugiej strony. Lampa zupełnie nieprofesjonalna, jakaś domowa, ale bardzo ładnie rozprasza światło. Bardzo dobrze się spisuje w tym względzie. Moje vlogi, od nich zaczynam, bo są to materiały, których produkcja zajmuje mi najmniej czasu. Tak naprawdę stoję przed kamerą, gadam przez 10 minut, potem obrabiam to przez kolejne 10 minut, wysyłam do internetu, sprawa zamknięta. Vlogi są najłatwiejsze, no bo tylko się staje. Jeżeli coś tam człowiekowi chodzi po głowie i chce o tym opowiedzieć, no to po prostu opowiada i tyle. Nie wymaga to specjalnie żadnej ingerencji. Ja to nagrywam jednym ciągiem, to jest 10 minut marudzenia i potem to po prostu wrzucam i tyle. Inne materiały zajmują mi dużo więcej czasu i zaraz do nich przejdę. Tutaj jest mój pokój, sypialnia i moje studio nagraniowe. Pracuję przy tym kompie, tam montuję. I teraz drugi rodzaj materiału, o którym wam opowiem, czyli materiały z gier. One są niewiele trudniejsze do zrobienia niż moja tuba, bo też prawda jest taka, że odpalam grę, włączam frapsa, siadam przed kamerą i nawijam. Gadam, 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 gadam. Z grą jest łatwiej, ponieważ cały czas coś się w tej grze dzieje, można o czymś opowiadać, więc czasami można i przez te 20 minut gawędzić sobie. No i cóż, jakby nagranie takiego materiału trwa do 30 minut maksimum, potem jego obróbka to jest chwila, moment, jakieś 10-15 minut, no bo to są tylko sklejenie dwóch filmów, czyli kamery i obrazu z gry i to wszystko. Więcej troszkę mam roboty, jak robię filmy z Rojem, bo tam trzeba dwie kamery zestawić, synchronizacja tego bywa czasami kłopotliwa, ale z reguły się udaje. Także kolejny mój materiał o grach, taki gameplayowy, jest zdecydowanie łatwy do zrobienia i nie zabiera mi zbyt wiele czasu. A teraz przejdę do trochę bardziej skomplikowanych kwestii chyba. A jeszcze chwila, moment, nie powiedziałem jednego. Te materiały z gier obrabiam przy użyciu programu Corel Video Studio Pro numerek 14. Korzystam również z innego programu, ale o tym powiem, bo może za chwilę. I zaraz do Was wracam. To, co teraz leci z tyłu, to jest fragment New Newsa. To jest jeden z moich New Newsów, ten akurat dotyczył Star Wars The Old Republic. To jest dwuminutowy materiał i jest to rodzaj takich filmów, które zajmują mi najwięcej czasu. Na tym się najwięcej napracuję, ponieważ po pierwsze to tak. Samo zrobienie, zmontowanie tego wszystkiego jest dosyć pracochłonne. Ja zawsze staram się uzyskać na końcu filmu jakiś, po moim papa, jakiś dramatyczny efekt, taki jak tutaj. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.
47.
Czasami jest mniej, czasami bardziej dramatyczny, ale nad tym muszę się trochę nasiedzieć, podobierać długości tych trailerów, podobierać długość mojej wypowiedzi, ale to nie jest tak naprawdę najważniejsze. Najważniejsze jest to, że przy New Newsach muszę przejrzeć tego newsa i tak nad nim muszę go przejrzeć, przyjrzeć mu się uważnie i zastanowić się, co mi się w nim podoba, co jest dla mnie interesujące. Kiedy mówię o takich rzeczach, wierzę, że muszę mówić z pasją, że to musi być moje zainteresowanie i tylko wtedy ten materiał będzie ciekawy. Także mocno przeglądam te informacje, z reguły kilka, nie tylko jeden, nie tylko jeden konkretny news i staram się wzbudzić w sobie zainteresowanie tym tematem. Nie każdy temat interesuje mnie od początku. Czasami trzeba go przebadać i zrozumieć, co jest w nim pasjonującego z mojego punktu widzenia. Jakoś tak się nauczyłem, że te materiały dobrze są przez was przyjmowane, o których ja mówię z pasją, z zainteresowaniem i faktycznie muszę czasami nad tym popracować, ale za każdym razem, kiedy o tym opowiadam, to jest autentyczne i prawdziwe. Także przy New Newsach mam piekielnie dużo roboty, najwięcej, a są to najkrótsze materiały, staram się w nich zmieścić w 2 minutach, maksimum w 3. A tyle roboty dla takiego krótkiego materiału, ale oglądalność tych filmów jest spora, także no cóż, jak już by mówić o takich analitycznych rzeczach, to zupełnie mi się to opłaca i jest bardzo przyjemnie. Okej, mały powrót do kuchni, na chwilę tylko. Więc tak, jeszcze kilka takich pytań być może technicznych wyjaśnię. To jest tak, ja przy niektórych programach korzystam z Corel Video Studio Pro numer 14, a przy niektórych Adobe Premiere, no nieważne, ten program Adobe. Mam go niestety tylko na miesiąc, to jest wersja trialowa, na pełną wersję mnie nie stać i raczej jej nie kupię. Także niektóre rzeczy robię na tym Adobe, nie wiem jak to się wymawia, Adobe. Niektórzy mówią Adobe, niektórzy mówią Adobe, ale powiedzmy Adobe po polsku. To jest bardzo dobry program, jednak kiedy renderuję go przy użyciu dwóch filmów oddzielnych, to ten proces renderowania jest piekielnie długi, więc to mi się nie opłaca. W przypadku takich podwójnych filmów, kiedy jest kamera i kiedy jestem ja, renderuję najpierw na Corelu, a potem to przenoszę na Adobe. Inaczej jest w przypadku New Newsów. To są dwuminutowe produkcje, więc mogę tam renderować podwójny film na Adobe i to właśnie robię. Dużo skomplikowanej pracy przy tych New Newsach, to powtarzam po raz kolejny. Ała, zaraz mi ręka odpadnie. Następna rzecz, o której muszę powiedzieć, to dosyć często zadawane pytanie, dlaczego ja kręcę tak dużo filmów, dlaczego tak dużo filmów trafia na mój kanał? No cóż, mój kanał, przyznacie, jest tematycznie dosyć rozległy. On z jednej strony jest o grach, z drugiej strony jest o vlogach, czasami o książkach, zatem mam różnych widzów. To jest tak, że moje filmy, to nie jest tak, że ja każdy wrzucam film i on od razu jest obejrzany przez wszystkich moich widzów. Nie. Niektórzy przychodzą na mój kanał tylko dla vlogów, Inni zerkają tylko na New Newsy, jeszcze inni tylko na Warcrafta, teraz znowu jacyś widzowie się pojawili, którzy są zainteresowani StarCraftem. Zatem, jeżeli chcę jakby zaspokoić potrzeby wszystkich widzów, to muszę wrzucać różne materiały. A to jest tak, po moich rachunkach dokonanych na przestrzeni 3 miesięcy wynika, że oglądalność mojego kanału nie zmienia się, niezależnie od tego, czy wrzucę materiały 2 czy 4 na przykład. Jeżeli wrzucę materiały 2, to mam określoną oglądalność, jeżeli wrzucę 4, mam identycznie taką samą oglądalność, to się po prostu rozrzedza. Zatem jeżeli chcecie mnie oskarżać o to, że robię masówkę, to albo że nie, jakby to nie jest od serca, to jeżeli wrzucam tylko 2 filmy, to znaczy, że się obijam i wyrabiam normę. Natomiast jeżeli każdy film powyżej dwóch, to już jest tylko i wyłącznie dla mojej własnej przyjemności, nie mam z tego żadnej korzyści, to nie zwiększa ilości odsłon na moim kanale i nie wiąże się z żadnymi korzyściami dla mnie. To jest tylko i wyłącznie dla mojej własnej radości, a radości sporo mi to daje, naprawdę lubię robić te rzeczy. Muszę przyznać, że cały ten mój tydzień jest jakiś taki jubileuszowy. Najpierw 500 filmów, teraz setna tuba. No i cóż, po raz kolejny muszę wam podziękować za to, że... Znaczy ja wiem, to jest sprzężenie zwrotne. Ja wiem, że gdyby moje filmy były słabe, to nikt by ich nie oglądał i pewnie nie miałbym za co dziękować. Ale to jest, pozwoliliście mi na wiele rzeczy tak naprawdę. Ja zawsze chciałem robić materiały o grach, a tu nagle pozwoliliście mi nagrywać vloga i macie ochotę go oglądać. To mi daje bardzo dużo radości i naprawdę doceniam wszelkie miłe słowa, które od was otrzymuję. Sprawdzam też te negatywne, ale z reguły je odrzucam, bo cóż, lepiej skupić się na tych miłych rzeczach. A i tak korzystam, i tak wiele się nauczyłem od mojego pierwszego programu. Jeżeli nie wierzycie, to możecie tam zerknąć. I to jest właściwie dowód na to, że nie tylko krytyka uskrzydla, ale także pozytywne oceny i przyjemny kontakt z widzami, z wami. Tak mi się wydaje, że on jest dosyć fajny. No nic, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mieliście ochotę obejrzeć ten materiał przy okazji tych wszystkich moich vlogów, tub, nagrań o grach. Życzę wam miłego dnia, tygodnia, miesiąca, roku. Wszystkiego najlepszego i w ogóle. Nie wiem, czemu tak mówię, mówię jakbym miał urodziny. No to właściwie takie trochę urodziny, tyle tych materiałów nakręcić. No fajnie, bardzo to jest wszystko przyjemne i tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa.